Cześć, witajcie na kanale Maciej Podróżuje i Smakuje. Dzisiaj z cyklem Kuchenne Rewolucje wracamy, zawitaliśmy do Gdańska i jesteśmy w miejscu, gdzie w 2015 roku stanęła Magda Gessler i przeprowadziła restaurację. Jesteśmy przy ulicy Śląskiej w Gdańsku i tutaj właśnie mieściła się restauracja Czardasz. Restauracja węgierska, tutaj było jedno z wejść i na dole właśnie ta restauracja Czardasz się mieściła. Emisja tego odcinka była, jak dobrze pamiętam, we wrześniu 2015 roku, czyli 9 lat temu, ale restauracja pod koniec 2022 lub 2023, chyba przełom 22-23, została zamknięta. Jak teraz idę i tutaj spaceruję, to widzicie napis fizjoterapia, a za oknami za mną jest siłownia, więc restauracja Czardasz już nieistniejąca, bardzo ładny budynek. Myślę, że ten budynek był taki charakterystyczny. O, słonko świeci, nie będziecie widzieć, bo ma bardzo ładną taką płaskorzeźbę. O, tam właśnie widać tą płaskorzeźbę. O, coś takiego. Powiem szczerze, jak zwykle oczywiście udało mi się to miejsce jeszcze odwiedzić, jak ono funkcjonowało i była bardzo fajna kuchnia. Miejsce było pełne smaku, pełne bardzo ciekawych tutaj przeżyć. O, tam jak widzicie. Oczywiście pokażę Wam i zapraszam też na koniec odcinka, żebyście mogli zobaczyć naszą fotorelację z odwiedzenia Czardasza, gdy jeszcze istniał. Tutaj się znajdował niestety w dniu dzisiejszym i na dzisiejszy czas tego już nie. Tutaj z przodu też mamy właśnie logo Physio, Fit Physio Studio, czyli restauracja Czardasz przeszła już do historii. Dom Kultury, bardzo fajne miejsce, bo tutaj też jest taki ryneczek, widać. Dookoła, jak ja się odwrócę, są bloki. No. Także bardzo, bardzo fajne miejscu się ta restauracja mieściła. Tutaj był taki ogródek letni też. Ale oczywiście tutaj życie napisało swoją historię i restauracji już z nami nie ma, a bardzo, bardzo szkoda. Myślę, że odcinek był dość charakterystyczny w Kuchennych Rewolucjach i powinniście go pamiętać jeszcze, ale już nie osiągalny. Zapraszam oczywiście dalej do śledzenia mojej strony, do subskrybowania kanału Maciej Podróżuje i Smakuje. Chcę Wam pokazać miejsca po kuchennych rewolucjach, które były, które istnieją, ale także te, które zostały tylko jako miejsce tak naprawdę i nic więcej. Zapraszam oczywiście do odwiedzania, do śledzenia i muszę się schować. Więc zapraszam, odwiedzajcie, śledźcie kanał. Restauracja Czardasz, która gdzieś tu kiedyś istniała, zostaje za mną. A ja jadę dalej w Polskę i tak jak Wam już wcześniej mówiłem, będę chciał Wam pokazać większość miejsc po kuchennych rewolucjach w Polsce. Ten kanał się coraz bardziej zapełnia, tych filmików jest coraz więcej. Będą takie filmiki oczywiście z cyklu Kuchenne Rewolucje. Wracamy gdzie <laughs> będzie do czego wrócić, będę smakował dalej, będę sprawdzał te miejsca, ale będę też pokazywał Wam takie miejsca jak to. Jadę w tym momencie do kolejnego miejsca, do restauracji, która już sobie tylko spojrzę, jest 10 lat po kuchennych rewolucjach, istnieje i będziecie mogli zobaczyć też filmik z tej restauracji, więc zapraszam oczywiście na te kolejne filmiki, a ja jadę do restauracji Gościniec Myśliwski, jeszcze istniejący teraz pod nową nazwą Dziki Gron i ten filmik też oczywiście na kanale zobaczycie. Pozdrawiam, Maciej, zapraszam, pamiętajcie do fotorelacji z mojego pobytu, gdy Czardas jeszcze istniał. Wszystkiego dobrego, hej!